Mamy tutaj nasze wspólne stoisko firmy Dimplex, Faber i Jotul. Prezentujemy produkty i nowości urządzeń elektrycznych, kominków elektrycznych i nowoczesne palenisko Jotula na drewno. Tutaj mamy kasetę półmetrową w najnowszej technologii multicolor, w której możemy zmieniać kolory, możemy ją sterować aplikacją w takiej zabudowie zrobionej na zamówienie. Tutaj jest podobne urządzenie długości 1 metr, działa na tej samej zasadzie, czyli pary wodnej i podświetlenia, czyli światła. Z naszych nowości mamy dwa nowe wkłady kominkowe, Vista trzyszybowa, działa na technologii ekranów i wyświetlania płomienia, który jest bardzo realistyczny. Ma też również funkcję ogrzewania. Można ustawić temperaturę i on będzie nam ogrzewał salon. Tutaj mamy technologię na LEDach, technologia OptiFlame. Jest to nowe urządzenie, które ma dłuższe, nie, jest to urządzenie, które może być długie, do 1,22 m. Jest zrobione na technologii LEDowej. Tutaj już możemy się pobawić światłem. Jest do tego aplikacja, możemy pozmieniać kolory, ustawienia, górne podświetlenie, dolne podświetlenie, kolor płomienia. Także jest to bardzo fajny efekt ozdobny do ścianki telewizyjnej, zajmuje bardzo mało miejsca, bo potrzebuje tylko 30 cm do zabudowy. Także jest bardzo efektowny i łatwy w aranżacji do wnętrza. Nasz najbardziej flagowy model to jest model E-Matrix w wersji liniowej, jest długie palenisko, bardzo ładnie podświetlone, wygląda jak prawdziwy płomień, jest za szybą i to tak naprawdę ma imitować prawdziwy kominek, czyli jeżeli nie chcemy mieć kominka na drewno, to to urządzenie idealnie nam zastąpi prawdziwy kominek na drewno lub na gaz. Jego bardzo fajną funkcją jest to, że możemy go włączyć latem, gdy mamy ochotę popatrzeć na płomień i nie mamy tego efektu generowania ciepła. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby można było sobie takie ogrzewanie włączyć. Możemy ustawić sobie zadaną temperaturę i ten kominek będzie nam pilnował, aby tą temperaturę utrzymać. Działa to na zasadzie termowentylatora. W tym kominku również możemy zmieniać płomień. Mamy do niego aplikację dedykowaną. Jest bardzo łatwy w obsłudze. Tutaj mamy kominek żeliwny Jotul. Jest to nowość firmy Jotul, najnowszy produkt, najnowszej generacji. Jest inteligentny. Ma sensor, który mierzy temperaturę spalin i na podstawie napisanego histogramu reguluje sam dopływ powietrza. Naszym zadaniem jest tylko otworzyć drzwi Dioda nas poinformuje o tym, że drzwi zostały otwarte. Dokładamy drewno, rozpalamy to drewno, zamykamy te drzwi i kominek sam będzie regulował odpowiednią porcję powietrza, aby zachować czystość spalania, długość spalania i efektywność spalania, czystą szybę i jak najmniejszą emisję. Jest na zasilaniu, na swoim własnym zasilaniu, także nie wymaga podłączenia do gniazdka. Wystarczy go naładować i na cały sezon grzewczy takie naładowanie powinno wystarczyć do ciągłej pracy urządzenia. Osoby zainteresowane naszymi urządzeniami serdecznie zapraszam do Galerii Wnętrz Home Concept w Warszawie, ulica Aleje Jerozolimskie 185. Na pierwszym piętrze mamy piękny salon, gdzie można usiąść, zobaczyć te wszystkie urządzenia, które tutaj zostały pokazane, porozmawiać, możemy dobrać odpowiednie urządzenie do projektu, możemy pomóc w doborze urządzenia, możemy pomóc z projektem, możemy urządzenie zainstalować, także zapraszam serdecznie.